Czołem!
Czołem! Opowiemy dzisiaj o piętnastu wskazówkach, jak rozmawiać z osobami niewierzącymi. Na pewno macie takie osoby wśród swoich znajomych, osoby albo całkowicie niewierzące, albo takie, które mówią, że są wierzące, ale są z daleka od Kościoła i od sakramentów. Dzisiaj opowiemy o tym, jak rozmawiać z takimi osobami. Jeżeli chcecie dowiedzieć się jak, zapraszamy do oglądania. Po pierwsze, nie staramy się nikogo przekonać. To nie jest nasze zadanie, żeby przekonywać kogoś. Jeżeli kiedykolwiek udało Ci się kogoś przekonać do wiary w Boga, to nie jest to żaden sukces, bo to nie jest Twoja działka. Ty nie zajmujesz się przekonywaniem, więc po pierwsze nie przekonujemy nikogo. Po drugie, nie dyskutujemy i nie bijemy się na argumenty. Staramy się nie robić wykładów z historii Kościoła ani z teologii. Nie wykłócać się, nie bić się na argumenty. To nie jest nasze zadanie. Po trzecie i bardzo ważne, my nie staramy się głosić chodzenia do kościoła i namawiać tej niewierzącej osoby, żeby zaczęła chodzić do kościoła. To też nie jest kierunek, w którym powinna iść taka rozmowa. Więc nie mówimy o tym, nie zaciągamy na siłę do kościoła takiej osoby. Po czwarte, nie namawiamy do chodzenia do spowiedzi, nie głosimy sakramentu spowiedzi, nie zaciągamy takiej osoby do spowiedzi. Spowiedź jest taką delikatną sprawą i często osoby, z którymi będziemy rozmawiać, mają jakieś zranienia związane ze spowiedzią, więc na pewno nie zaczynamy takiej rozmowy od spowiedzi. Nie bronimy Kościoła, nie bronimy księży. Jeżeli spotkamy kogoś, kto był zraniony przez księży, przez jakichś przedstawicieli Kościoła, to nie zajmujemy się bronieniem tych osób, ale po prostu przeproś, przeproś w imieniu Kościoła, jako członek Kościoła za tą krzywdę, którą ta osoba doznała. Po szóste, szanujemy decyzję osoby, z którą rozmawiamy. Jeżeli nie chce, nie rozmawiamy na siłę z nią o Bogu. Siódme, nie straszymy piekłem, nie wytykamy grzechów takiej os- osoby. Jak widzieliście taki plakat konkubinat to grzech, to jest to bardzo niewłaściwe podejście. Kiedy rozmawiamy z osobą niewierzącą, na pewno nie wytykujemy, nie wytykujemy?
Nie wytykamy.
Nie wytykamy tych błędów. Nie robimy takich rzeczy, absolutnie. Nie manipulujemy. Nie staramy się jakoś podstępem tej osoby doprowadzić do Boga. Staramy się grać w otwarte karty. Czyli nigdy manipulacja nie jest drogą rozmowy.
Manipulacja jest grzechem i nie można od grzechu rozpoczynać ewangelizacji. Nie można rozpoczynać rozmowy z drugą osobą, jeśli chcemy, aby ta osoba spotkała się z Bogiem.
Głosimy kerygmat. Głosimy osobę Jezusa Chrystusa, który umarł za każdego z nas, dla każdego z nas zmartwychwstał i dla każdego z nas żyje, abyśmy my żyć mogli, abyśmy mogli ogłosić Go naszym Panem i wtedy otrzymać Ducha Świętego, byśmy mogli żyć we wspólnocie, aby żyć z Jezusem w Jezusie i przy Jezusie, dla Jezusa.
Kerygmat jest tym kluczem, który zawsze powinniśmy używać, kiedy rozmawiamy z osobami niewierzącymi. Składa on się na sześć punktów. Jest to miłość Boża, grzech, zbawienie w Jezusie Chrystusie, decyzja wyznania Jezusa Chrystusa naszym jedynym Panem i Zbawicielem, przyjęcie Ducha Świętego i wstąpienie do wspólnoty. Jeżeli chcecie więcej o kerygmacie, więcej o głoszeniu kerygmatu, napiszcie w komentarzach, możemy zrobić o tym oddzielny odcinek. Głosimy swoje doświadczenie Boga. Nie opowiadamy o Bogu jak o osobie, którą znamy z drugiej ręki. Mówimy o tym, czego my doświadczyliśmy, o realnej osobie Jezusa Chrystusa, której doświadczamy w naszym życiu, czyli głosimy świadectwo, nasze świadectwo, to, co my odczuwamy w naszej drodze z Bogiem. I to jest najważniejsze, żeby nie przekonywać, nie nawracać, ale głosić dzieła Boga w naszym życiu. Głosimy nie chodzenie do kościoła, nie sakramenty, nie jakieś dogmaty wiary, ale realną osobę Jezusa Chrystusa. Nie prowadzimy tej rozmowy sami, ale z Duchem Świętym. Musimy mieć tą świadomość, że Duchowi Świętemu bardziej zależy na tej osobie niż nam i to Jego właśnie zadanie jest, żeby przekonać tą osobę, żeby przekonać o istnieniu Boga. Dlatego to nie jest nasze zadanie i mówiliśmy o tym, że my nie przekonywujemy. My głosimy, a Duch Święty wchodzi w tą rozmowę i otwiera serce tego człowieka na poznanie Boga, na spotkanie z Bogiem. Stawiamy tę osobę przed decyzją, przed decyzją wyznania Jezusa Chrystusa jako jedynego Pana i Zbawiciela i przyjęcie Go do swojego życia. Ważne jest, żeby zawsze postawić przed osobą, z którą rozmawiamy, tą decyzję, czy ona chce przyjąć Jezusa, czy chce ogłosić Go swoim jedynym Panem i Zbawicielem. Żeby miała świadomość, że jest taka decyzja i że może ją podjąć w swoim życiu. To, czy ona przyjmie Jezusa, czy nie, to już jest jej decyzja. Ważne, żebyśmy postawili tą osobę przed świadomością tego wyboru.
Podpieramy się Pismem Świętym. Słowo Boże ma wielką moc i dotyka ludzkich serc, więc warto, byśmy podpierali swoje głoszenie Pismem Świętym, żywym Słowem, Słowem, które żyje, które dotyka, które jest mieczem obosiecznym, które uzdrawia. Więc każdy punkt, każdy punkt kerygmatu możemy właśnie podeprzeć cytatem z Pisma Świętego.
I w naszym głoszeniu dokonują się znaki i cuda, bo kiedy głosimy Boga, to Bóg znaki i cuda czyni. I w naszym życiu, i w życiu tej osoby, której głosimy Boga. Więc znaki i cuda będą towarzyszyć głoszeniu Boga, głoszeniu prawdziwej mądrości, prawdziwej miłości, miłości naszego życia. Więc jak będziesz głosił, to otwórz swoje oczy, a na pewno dostrzeżesz te cudowne znaki, którymi Bóg umacnia nasze serce.
A takim największym cudem, jaki doświadczamy, jest chyba przemiana ludzkiego serca, która dzieje się w trakcie tego, jak mówimy mu o Bogu, jak głosimy Jezusa Chrystusa w naszym życiu. I to są nasze wskazówki. Jeżeli były dla Ciebie pomocne, to napisz w komentarzu. Jeżeli masz jakieś inne wskazówki, to też zapraszamy do komentowania. I zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału, żebyście byli na bieżąco z naszymi filmikami, z naszymi wskazówkami. Dziękujemy, że byliście z nami.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.